Witam Państwa bardzo serdecznie. My żyjemy w świecie zaplutym fałszem, w świecie bezbożnym i świecie zdemoralizowanym, a nawet wiele takich zjawisk, z którymi obcujemy, bardzo często podszywa się pod instytucję Boga, albo też inaczej, przywłaszczyło sobie istotę Boga ze swojego nieugruntowanego poznania. Jakiś czas temu napotkałem taki gdzieś tam filmik o tym, jak to pewien ksiądz opowiada o Messim. Bo Messi jest wierzący, Messi wierzy w Boga, więc ksiądz zdecydował się ogłosić całemu światu, że jak będziecie też w Boga wierzyć, to wam Bóg ześle takie sukcesy, taką sławę, taki splendor, jak w przypadku Messiego. No to wam to da, no tylko trzeba głęboko wierzyć i wtedy wam się też powiedzie, też zdobędziecie władzę taką, jaką ma Messi, prawda, bo władzę ma potężną. Wielu tych y, sportowców akurat, jak strzelają bramkę, prawda, to tam dziękują Bogu, te wznoszą ręce pod nieboskłon, bardzo często czy się żegnają, ale teraz się nie wolno już żegnać na stadionach, bo to jest zakazane. Promocja tej religii, prawda, jest już, y, jeśli chodzi o takie, y, takie pokazówki, prawda, na tych stadionach, no to już nie przechodzi przez to nowe ujęcie tego, tej koncepcji życia, bo teraz ci wszyscy tam piłkarze to muszą nosić te flagi tutaj na tęczowe na ramieniu, a jak nie noszą, to dostają kary. Ale mamy tutaj do czynienia z takim założeniem caius regio eius religio. No i kiedyś taki ksiądz na wykładach z łaciny, on właśnie y, powiedział to caius regio eius religio w odwołaniu do religii chrześcijańskiej. Ta religia zdobyła władzę nad światem, prawda, chciała zdobyć nad całym światem władzę, caius regio, eius religio, czyja władza, tego religia. I tak jak dzisiaj nowa władza wchodzi na arenę naszych wydarzeń i oni już będą mieli swoją religię. Są usuwane krzyże, prawda, krzyże mają zostać zniesione i na to miejsce ma wejść ta szopka właśnie demoniczna już w tej chwili, yy, prawda, jaką widzieliśmy chociażby przy okazji otwarcia tych Igrzysk y, Olimpijskich w Paryżu. Te tęczowe ideologie mają zastąpić ostatecznie miejsce y, krzyża. No i nawet okazuje się, że oni już sobie sprofanowali nawet Jezusa Chrystusa, bo przecież ten Jezus Chrystus też jest już ubrany poniekąd w te szaty tęczowe. Tak by to wyglądało, ale my wracamy do przedmiotu naszych rozważań, do istoty Boga w ogóle, bez odwołania się do koncepcji religijnych przede wszystkim, bo największym grzechem religii jako takiej, co zauważyłem już dawno, jest walka ze śmiercią. Każda religia, prawda, próbuje przezwyciężyć śmierć. Przezwyciężyć śmierć można tylko i wyłącznie w jeden sposób, poprzez stworzenie koncepcji raju, który tam ma na nas czekać, ale musimy być znowu temu Bogu posłuszni. Religia chrześcijańska wymyśliła sprytny fortel, że to Bóg wyrzucił ludzi z, z raju, prawda, bo mieli żyć wiecznie, ale on ich wyrzucił, bo zerwali ten zakazany owoc i to miała być kara, a śmierć jako taka jest dziełem szatana, bo to szatan skusił tych ludzi nieszczęsnych, no i wszyscy jesteśmy obciążeni grzechem pierworodnym, a ten grzech pierworodny znosi i także śmierć znosi z nas Chrystus, bo tylko przez Chrystusa możemy przejść do Królestwa Niebieskiego. I tak jak y, oczywiście Dante ukazywał w Boskiej Komedii, y, prawda, to y, do piekła y, trafią także ci ludzie, którzy urodzili się przed Chrystusem. Tam trafią y, do jednego z takich lżejszych kręgów w piekle, bo tam jest tych kręgów bodaj dziewięć, z tego co pamiętam. No i pierwszy to jest taki, taki, jeśli chodzi o restrykcje, to jest taki łagodny, pierwszy, drugi, trzeci, dopiero tam piąty, szósty, siódmy i tak dalej. To są już takie, to są już takie kręgi, gdzie te cięgi tam się zbiera naprawdę bardzo solidne, no trzeba nabroić, żeby tam trafić. Więc do tego kręgu, jednego z tych kręgów pierwszych w piekle mają trafić ci ludzie, którzy urodzili się przed Chrystusem, bo nie zostali ochrzczeni, a jak nie zostali ochrzczeni, to nie mogą być jednocześnie zbawieni. No robi się z tego jeden wielki cyrk, ale my tutaj mamy to główne założenie caius regio eius religio. Czy Bóg szuka władzy, żeby następnie można było tworzyć tutaj koncepcję życia, podporządkowania tych ludzi nieszczęsnych jakiejś władzy jednej czy drugiej, jakiejś doktrynie, czyli czy ta aksjologia wychowawcza ma zostać ukonstytuowana poprzez ten stosunek ujawniony we władzy. Bo jeśli tak, jeśli tak ma być i jeśli Bóg szukałby tej władzy, no to te koncepcje byłyby uzasadnione. No po prostu musisz się władzy podporządkować, a jak się nie podporządkujesz władzy, prawda, no to cię władza spali na stosie. No to widzimy, jak to dzisiaj też wygląda. Ale kiedyś w czasach Kościoła katolickiego ci ludzie, którzy rodzili prawdę, to na stosie też oczywiście byli paleni. Bo ta, ten argument właśnie, caius regio eius religio, czyja władza tego religia, jest tutaj decydujący, jest tutaj najistotniejszy. Ale celem życia człowieka w ogóle jest rodzenie prawdy, jest rzucanie światła na ludzkie zaciemnienie. To jest jego podstawowa oferta życia, jego przywilej. O, Bóg przychodzi przez tych ludzi, którzy obnażają właśnie nasze zaciemnienie, co bardzo często dla tych ludzi kończy się tragicznie. Ciężko myśleć, że Bóg zsyłałby na tych ludzi, którzy rodzą prawdę, a następnie są mordowani, zabijani, usuwani, marginalizowani, że miałoby to być dla tych ludzi y, jakimś doświadczeniem Boga w tym życiu, kiedy skazują tych ludzi, na, którzy rodzą prawdę, na nieszczęście, na tragiczny los? Właśnie ci ludzie, którzy żyją bez Boga, bo są bezbożni, bo są zaciemnieni albo są kompletnie otumanieni. Dlatego ja się zwracam właśnie do otwarcia perspektywy Boga w rozumieniu nieco szerszym, bo Bóg jest instancją tragiczną. Bóg w ogóle nie przewidział dla nas życia, wyobraźcie sobie. Jak słyszę tych ludzi, którzy się modlą, którzy proszą, daj Boże, przynieś Boże, pomóż Boże, wylecz Boże. Żyjemy w chorym świecie, w chorym systemie wariacji totalnej, tej walki, tej rywalizacji. Wszyscy proszą tego Boga o coś. Każdy ma jakiś interes z Bogiem. Niemal każda władza transcenduje swój autorytet autorytetem Boga. No jak żeby to mogło być inaczej? Wszyscy chcą czegoś od tego Boga, ale nikt nie chce od tego Boga prawdy. Bo prawda mu nie jest potrzebna, bo on chce przetrwać za wszelką cenę, sukces odnieść, załatwić swoje sprawy, dzieci, żeby się dzieciom powodziło oczywiście, a tutaj cała masa chorób, prawda, toksyczne środowisko, wyniszczające tych ludzi. Żyjemy w tym świecie, w tym raku, to jest rak zboczeń, a następnie później choroby cywilizacyjne, nowotwory, psychozy i prośby do Boga oczywiście. No stworzyliśmy świat bez Boga, no to teraz trzeba Boga prosić. Życie nie zostało dla nas przewidziane, bo droga ludzkiej cywilizacji jest drogą do całkowitego zamilknięcia, do unicestwienia. Jeśli bowiem nasz gatunek wyłonił się na powierzchnię z okrutnego prawa przyrody, z drugiej strony, biorąc pod uwagę równowagę sił w przyrodzie, gatunek, który już swą drogę przeszedł, gdy wszystko zostanie policzone, gdy tajemnica zostanie odkryta, tak byśmy powiedzieli, scenę wydarzeń opuścił. Dla Boga na ostatnim szczeblu ewolucji życie traci znaczenie, traci sens, bo to nie byt jest sensem istnienia. To nie walka o przetrwanie za wszelką cenę. Dlatego walka o przetrwanie na tym świecie zawsze przynosi z drugiej strony kataklizm. Ludzie walczą, wywołują konflikty, wywołują wojny, yy, prawda, dochodzi do zbrodni, dochodzi do nadużyć. Yy, cały szereg tego grzechu się tutaj nawarstwia tylko z uwagi na walkę o przetrwanie. Jeśli ludzie pytają yy, Boga, dlaczego pozwolił na to, no to jak są tak ciemni, że nie rozumieją prawdziwej istoty Boga, to niech się dziwią, skoro prawda się nie rodzi na tym świecie, bo wszystko uzasadnione jest w, w tym stosunku bezpośrednim do władzy, no to zło z drugiej strony musi gdzieś się pojawić. To jest oczywiste. A przecież Bóg nie szuka władzy. Gdzie jaki Bóg szuka władzy? Gdzie, szuk, gdzie szuka Bóg władzy? Proszę mi powiedzieć. To są oczywiście e, koncepcje e, ideologiczne, o których pisałem także w swoich książkach na temat Boga, bo to jest dla mnie temat bardzo interesujący. Bóg nie szuka władzy w ogóle. Bóg jest, bo mamy nawet w słowniku to pojęcie Bóg, słowo, prawda?
Ale jednocześnie go nie ma. Jest i nie ma. I na tym zasadza się koncepcja Boga. I to jest najpiękniejsze właśnie w tej koncepcji. Jest i nie ma. Dlatego prawda musi być w trakcie powstawania. Na ostatnim szczeblu ewolucji prawda ma być w trakcie powstawania, a nie klękanie przed Bogiem, oddawanie władzy Bogu, czy domaganie się od Boga czegoś, rodzenie prawdy. Powinno być atrybutem człowieka. Przez rodzenie prawdy rodzi się Bóg, a prawda, która przynosi, która odbiera nam władzę, rzucając światło na nasze zaciemnienie, jest spychana na margines, bo nikt nie jest gotowy na przyjęcie Boga, czyli na utratę siebie. Zobaczyć Boga to jest utracić siebie, swoje wpływy, swoje pozycje, swoje przywileje, swoje tendencje manipulacyjne, swoją biologiczną supremację libido dominandi, ludzi zakochanych w sobie, którzy chcą przetrwać za wszelką cenę, dlatego proszą Boga o te zwycięstwo, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Tak się nie może rodzić prawda, bo to jest świat bezbożny. Udowadniam Państwu, że na tym świecie Boga nie ma, został przywłaszczony przez wszelkie instytucje, organizacje, religie, czy cokolwiek innego. Żeby się mogła rodzić prawda, potrzebne jest moralne zło na służbie jej powstawania, no bo jeśli masz, ma się rodzić prawda, to musisz sobie powiedzieć coś nieprzyjemnego. Powiedzielibyśmy, musiałbyś sobie zadać krzywdę. Po prostu, czyli cierpieć, żeby dojrzewać w Bogu i dojrzewać w prawdzie. Dla niektórych jest to przywilej, taka zwykła przekąska życia, po prostu codzienność, jak dla mnie, bo ja z tym problemów żadnych absolutnie nie mam. Natomiast nie godzę się na to cierpienie w tym świecie, ogłupionym kompletnie świecie nadużyć i świecie, który chce mnie wciągnąć w ten tygiel manipulacji, przemielić mnie, przewałkować mnie, yy, prawda, i wyrzucić po tym, jak oddam mu, yy, temu systemowi oczywiście sześćdziesiąt ponad procent podatków. I ja następnie mam sobie później powiedzieć, że ja przeżyłem życie, ale po co, skoro nie rodziłem prawdy? Jaki sens istnienia, skoro nie rodzisz prawdy? Nikt mi tutaj nie gwarantuje rodzenia prawdy. Kto mi tutaj gwarantuje rodzenia, rodzenie prawdy? Kiedy ja przychodzę przez Boga tutaj, rzucając właśnie światło na ludzkie zaciemnienie. Na to wszystko, co kurczowo tą władzę chce zdobyć, przejąć, prawda, stosować terror na przestrzeni naszej kultury, czy zjawisk politycznych, czy jakichkolwiek innych, prawda? Kiedyś się trzeba od tego uwalniać. Trzeba się otwierać na zapłodnienie intelektualne i moralne. Wtedy mielibyśmy do czynienia z Bogiem. Ale ludzi się nie uczy tego, uczy się ich podporządkowania systemowi, a następnie w tym systemie ci ludzie się dziwią, co się dzieje, a zło moralne gdzieś musi koło, niewykorzystane zło moralne musi gdzieś koło zatoczyć, prawda? I materializuje się w postaci zła destruktywnego. I to jest właśnie to życie, w którym, w ten śmietnik, w którym żyjemy, to jest, cokolwiek by nie powiedzieć, Koncepcja życia bezbożna. To jest życie zdeprawowane kompletnie. Caius regio, eius religio. Sprawiedliwość, drodzy Państwo. Dlaczego na świecie nie ma sprawiedliwości? No zwycięża najsilniejszy, który pokonał, prawda, biologiczna supremacja, następnie reszta ludzi to tam w kolejce czeka, ewentualnie na ten swój sukcesik. Ale dla Boga najistotniejsze jest wpuszczenie śmierci w nasze życie, poprzez, bo prawda jest osiągnięciem najwyżej cenionym przez Boga, a prawda dokonuje się poprzez śmierć. Śmierć ogłupiałego ja, które czeka na to, spełniając bardzo często y, jakieś fałszywe, dobre uczynki, żeby nagrodę w niebie zdobyć. Ale śmierć ja, śmierć dla Boga jest naj, najistotniejsza. To nie szatan stworzył śmierć. Śmierć Bogu jest niezbędna, tak samo jak zło moralne jest Bogu potrzebne. Tym samym, jak mówię, zło moralne niewykorzystane przeistacza się w zło destruktywne. Śmierć Bogu jest potrzebna. I mamy koncepcję sprawiedliwości. No to mówi się bardzo często, że tam po śmierci oczywiście, jak już tam, że śmierć jest taką, taką sprawiedliwością formalną, prawda, no wszyscy umrzemy, no i to jest sprawiedliwe, ale do czasu zanim umrzemy, to się pozarzynamy, się pozabijamy. Natomiast sprawiedliwość na świecie by gościła, kiedy ten system pracowałby w tej optymalnej formie, prawda, kiedy śmierć byłaby wpuszczana w nasze życie, nikt nie przejąłby władzy i nie położył swoich łap na świętym terenie wolności, wtedy żylibyśmy w świecie, w którym Bóg funkcjonowałby poprawnie, ale wątpię, żeby się to kiedykolwiek mogło udać. To się nie dokona. To jest nawet niemożliwe. Dlatego ja wam powiem, że Bóg gardzi tym systemem. W tym systemie, w którym żyjemy, nie ma absolutnie żadnego Boga, a ten papież śmieszny, który się modli o pokój, to może sobie to wsadzić. Tam masoneria w tym Watykanie grasuje, ludzie się od kościoła odwracają, w końcu i to upadnie po prostu. O pokój się się modli papież. Znowu prosi o coś Boga, prawda? Żyjąc w, zdem- w zdemoralizowanym systemie, no to tak, ale słabi ludzie nigdy do Boga nie dotrą, bo się boją cierpienia, boją się prawdy, boją się zobaczyć nawet własnej brzydoty. Taka jest prawda. Nic tego absolutnie nie zmieni. Koncepcja raju to jest ta koncepcja raju, z którą niegdyś walczyła nauka. A nauka co robi? Nauka buduje swój raj, tym samym nauka stała się odzwierciedleniem raju religijnego, bo za niedługo powstanie raj kwantowy yy, i ta ciemnota, prawda, zmanipulowana przeniesie te swoje ubogie świadomości, prawda, do yy, syntetycznej skorupy i w tym nieszczęściu będą sobie żyć przez całe życie. Dlatego mówię wam, że Bóg nie poszukuje władzy nad nami absolutnie żadnej.
Bo gdzie poszukuje? Wytłumaczyłem to, podałem argumenty. Więc dlaczego my szukamy władzy nad innymi ludźmi? Dlaczego chcemy w imieniu tego ogłupionego Boga powołanego do życia, Bożka do życia na tym świecie, dlaczego my władzy poszukujemy? Przecież chodzi tutaj w tej koncepcji o to, żeby z władzy rezygnować. A jeśli przyjdziesz i powiesz ludziom coś niewygodnego i nieprzyjemnego, to ci powiedzą, że jesteś chamem, że jesteś niewychowany i zamiast, yy, prawda, być tutaj yy, potulnym, prawda, pokornym, ludzie nawet pokory nie rozumieją. Nie wiecie, czym jest pokora nawet. Pokora, która nie rodzi męstwa, jest bez wątpienia fałszywa. A wiecie, co to jest męstwo? No na pewno wiecie, co to jest męstwo. Z całą pewnością. Zwrócić się przeciwko ludziom, ukazać Boga poprzez objawienie ich zaciemnienia i domagać się redukcji patologicznego czynnika doświadczenia, ukazując oczywiście argumenty, to jest przyjść przez Boga do ludzi. W innej absolutnie yy, sprawie tego Boga nie doświadczymy. Nie da się uchwycić tego Boga, także mówię wam, że na tym świecie Bóg nie gości. Nie gości. Bóg jest i nie ma go jednocześnie. Dlatego prawda musi być w trakcie powstawania. Jest i nie ma. Dzisiaj zostaje coś uchwycone, następnie jutro ma przechodzić w kolejną jakość. Jest i nie ma. Tak można uchwycić Boga w każdym systemie, w każdej epoce, w jakiej żyjemy, w każdej jednej, w tym procesie dojrzewania właśnie w prawdzie. Ile razy człowiek sobie powiedział, o jaki ja głupi byłem i tak dalej, i tak dalej. Kiedyś byłem taki, prawda, a teraz już trochę zmądrzałem, ale proces powstawania prawdy w tym koncepcie Boga jest i nie ma, jest najpiękniejszy w ogóle. Że prawda musi się rodzić, a nie zostać zamknięta i zdeponowana w przesądzie Rzeszy, zatracającej własne myślenie w myśleniu ogółu i walczącej o przetrwanie, które nie zostało dla nas przewidziane. Rodzenie prawdy to jest przyjść z Bogiem do ludzi. Także tyle na dzisiaj z mojej strony. Pozdrawiam serdecznie.